Jeżeli chodzi o trading, to tak jak niejednokrotnie już wspominaliśmy, musisz mieć plan. To nie jest hazard, to nie jest ruletka, to nie jest pójście do kasyna i obstawienie czegoś. Trading to jest coś przemyślanego, gdzie sugerujemy się, bierzemy pod uwagę statystykę i prawdopodobieństwo i planujemy z wyprzedzeniem nasze ruchy na rynku. Więc to odróżnia właśnie hazardzistów, to odróżnia ludzi, którzy przegrywają, którzy tracą pieniądze, od ludzi, którzy zarabiają właśnie na tradingu. Ludzie, którzy zarabiają na tradingu, mają plan i co więcej, trzymają się go, realizują. Więc chciałem Ci pokazać taki szybciutki Excel, do którego dostaniesz dostęp później. E, masz tutaj chociażby Twój cel, czyli chciałbyś zrobić sto tysięcy dolarów. Na samym początku masz tylko tysiąc dolarów. Chcesz ryzykować pięć procent na swój trade. Tutaj są pojęcia takie jak take profit oraz stop lossy. Również się tym zajmiemy później. Tutaj pokazuję w idealnym przypadku, co na pewno nie wystąpi, ile trade'ów Ci zostało do osiągnięcia sukcesu, jakim ryzykiem do e, zarobków, jakby jakim stosunkiem e, z zarobków do straty będziesz grał i kiedy osiągniesz swój wymarzony cel, czyli to sto tysięcy dolarów z jednego tysiąca dolarów. Tak jak powiedziałem, to jest stuprocentowo, gdybyś, gdyby Ci się nigdy noga nie podwinęła, co jest niemożliwe. Ale przejdźmy dalej, tak zwany compound plan, czyli zaczynamy swoją przygodę tradingową. I zobacz, że tutaj masz bardzo dużo różnych zakładek, które później, tak jak powiedziałem, będziemy mm, Tobie objaśniać. Ten plan również dostaniesz do niego dostęp, będziesz mógł sobie ściągnąć i, i, i po prostu go używać. Na samym wstępie chciałem Ci pokazać, jak fajne to jest urządzenie, gdy klikasz na przykład win, czyli wygra-, wygrałeś transakcję, pokazuje Ci się win, pokazuje Ci się, ile pieniążków zarobiłeś, o ile, em, jakby wzrosło Twoje konto, czyli ryzykujesz pięć procent, tak jak było tutaj wcześniej, ryzykujesz pięć procent, grasz stosunkiem, y, zysku do strat jak jeden do trzech, czyli wygrywając otrzymujesz piętnaście procent, przegrywając jesteś w plecy pięć procent, czyli jeżeli na przykład zamiast wygranej wkleiłbym, kliknąłbym przegraną, jesteśmy minus pięć procent, więc nasze konto spadło do dziewięćset pięćdziesiąt zamiast tysiąc. Więc to jest bardzo fajne narzędzie, możemy sobie tutaj, mm, wrzucać nasze trady, analizować, wrzucać, co się wydarzyło, prowadzić po prostu nasz taki dzienniczek tradera. To jest coś, co odróżnia właśnie osoby, które zarabiają na tym rynku, od osób, które na tym rynku wiecznie tracą, czyli właśnie taki dzienniczek tradera, mm, który możemy sobie wypełniać, możemy wszystko kontrolować, wszystko nanosić, ile mamy wygranych, ile mamy s-, strat. Zobacz właśnie, co jest piękne w tradingu. Pomimo tego, że mam więcej strat, czyli częściej przegrałem transakcje niż moich wygranych pozycji, to ja i tak dalej jestem na plusie. Więc to jest bardzo ważne, żeby to wszystko poznać, czyli to jest to mm, zysk do ryzyka, tak, risk to reward ratio, czyli stosunek zysku do strat. Bardzo to jest ważne, żeby to na samym początku zrozumieć, więc nie chcę zajmować Tobie więcej czasu. Chcę Tobie tylko pokazać, jakie fajne narzędzia, które jest podstawą tradera. Jeżeli chcesz naprawdę zarabiać na tym rynku, to od tego powinniśmy zaczynać. Bardzo dużo osób zaczyna od tego, jak założyć konto u brokera, jak wpłacić pierwsze pieniądze do brokera, jak zajmować pozycje, jak wygrywać pozycje, uczą różnych patternów, różnych zachowań rynkowych i tak dalej. Nie uczą tego. Tego brakuje. Tego nigdzie tak naprawdę nie ma, a to jest podstawą tradingu. To powinno się wyjaśnić, zanim jeszcze człowiek zacznie tradować. Więc chcę, żebyś miał na uwadze, że takie narzędzie tutaj istnieje. Do tego narzędzia dostaniesz dostęp, ale na razie zapraszam Cię do kolejnego odcinka.